Sorry, babe. I'm an ambitious girl, and you? You're just small time.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Come on! Senor Dickhead. It's no problem to kill you. You gonna be sorry. Aye, aye, get lost.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
O kurde, dobra, no to tak, to jest... Czekajcie, wszystko mam dobrze ustawione, chyba tak, dobra, to jest pierwszy odcinek z G T A trzy na tymże kanale, premierowy odcinek, który miał być w poniedziałek, no ale uznałem, że będzie jednocześnie, że będzie jednak w, śro-, w sobotę. Macie dwa odcinki, macie dwa odcinki jednego dnia, bo czemu nie? Taki prezent ode mnie, czekajcie, włączmy jedyne sensowne radio Flashback F M, Flashback dziewięćdziesiąt pięć przecinek sześć, bo to jest jedyne radio, którego jakkolwiek sensownie słucham w tej grze. Ale tak, to jest G T A trzy, gra, której, za którą, za, za którą chyba naj, za którą, jak już mówiłem kiedyś kilka razy, najmniej przepadam z y, wszystkich, z większości gier serii G T A, w którą w ogóle grałem. Ale tak, jak widzieliście w scence, zostaliśmy zdradzeni. Tutaj sterujemy naszym głównym bohaterem, którym kiedyś już się pojawił w G T A San Andreas. Właśnie się z nim ścigaliśmy, właśnie do mnie napisali, no ale pominę już ten fakt.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Dobra, musimy teraz zmienić te więzienne. Je-, jeśli nie jesteś w trakcie misji, możesz w tym, y, miejscu zapisać ten gry. Wiąże się to z upływem sześciu godzin, na grę rozwiążącej się coś jest. Dobra, my to znamy z Vice City, znamy to z San Andreas, więc nawet nie musimy w zasadzie, y, tego czytać, w zasadzie możemy to olać po całości.
This guy, he's connected.
Ym, nazywa się Luigi. Dobra, pojedziemy w takim razie do Luigiego.
Me and him go back, so I promise.
Ale tak, jesteśmy, sterujemy Claudem, który, jak już, y, mówiłem, wystąpił. Y, st-, wyścigaliśmy się z nim jako C J w G T A San Andreas, a mm, zdradziła nas Katalina, która była chłopakiem C J'a, zatem bardzo dużo, zatem, zatem ciekawe się to bawią, bawią sporo nawiązań z G T A San Andreas, jak tutaj możecie zobaczyć, co z tego, że trójka wyszła szybciej. Jest to pierwsza gra w uniwersum trzy D.
Let's go around the back and use the service door.
Dzięki, wywalił mnie, zajebiście. To, to się nazywa, to się nazywa partner w ogóle, współ, to się nazywa partner współpracy, partner, kurwa, partner współpracy, nie wiem, tak chciałem powiedzieć w sumie. Dziewczynki Luigiego. Hmm. Zapowiada się ciekawie.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Dobra, to jest ten, nie wiem czy wiecie, kto to jest. To jest eight ball. Ma, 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 ma dwa ręce w gipsie, właśnie nie wiem czemu ma. Ale może się kiedyś tego, y, dowiemy. O, jak szybko.
Say hello to eight ball, lady.
To jak szybko się z tym uporali.
Eight Ball's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel. If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here.
No dobra, zrobimy, dobra. Skupmy się tylko na drodze. W międzyczasie może co nieco omówię. Załatw samochód. Dobra, załatwmy ten. To jest, y, Kuruma?
Że chyba tak, bo Kuruma zawsze była na początku. Ale dobra, czekajcie. Ściszmy może tutaj tak, konfiguracja dźwięku, głośność muzyki, ściszmy trochę. Dobra, to jest G T A trzy, które, jak już mówiłem, nie ma specjalnie wiele różnic od, od G T A Vice City. No zobaczcie, no jest ten sam panel, jest ten sam problem co z ten w Vice City, czyli myszką nie możecie sterować kamerą w samochodzie, ale jest za to kilka dodanych dosyć ciekawych mechanik w trójce. Tylko błagam, Misty wsiądź już teraz, bo y, trzeba oszczędzać miejsce na dysku. No tutaj Vice City, no tutaj w trójce trzeba oszczędzać miejsce na dysku, ale tak, jeśli zniszczy, jeśli twój samochód wybuchnie, na przykład, nie wiem, załóżmy, że taka kuruma wybuchnie, to dostajesz za to autentycznie pieniądze. Tak, zniszczy ci się samochód, dostajesz za to jakieś tam pieniądze. Co prawda może nie jakoś za specjalnie dużo, no ale ileś tam, no ale do, o coś tam przynajmniej dostaniesz. No i misja zaliczona, półtorej tysiąca dolarów. Widzę, że tu, że nawet w Liberty City jest inflacja, jak w Polsce. Ale dobra. Tak, normalnie w Vice City tam w San Andreas, San Andreas dostawaliśmy dosyć małe nagrody na samym początku, a teraz już od razu dostajemy półtorej tysiąca dolarów. I szczerze mi się to podoba, dobra. Jedziemy jak najszybciej zapisać stan gry, weźmiemy przy okazji tutaj kij baseballowy, może nam się na coś przyda. Dobra, napiszmy gniazdo pierwsze, kurwa. Tak, zawsze wydawało mi się, że tak jest niżej, no ale okej. O kurwa, dawno nie grałem, dobra, tutaj są jakieś są informacje, samochody to wiemy, zostaną w garażu jakieś są zapisane, zapisać stan gry, to tak, przejdź, okej. Okej, tutaj chyba nie ma nic za ciekawego tutaj do znalezienia. Okej, teraz musimy jakoś ten... Pójść do Luigiego, bo to jest póki co jedyne zlecenie, jakie możemy przyjąć. Nie, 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 to jest głupota, to była głupota. To była głupota. Zajebiście, już w ciągu pierwszych pięciu minut dostać, zostać aresztowanym, zapyszkowanym, no to, to mi się nie za specjalnie nie podoba. Dobra, pójdźmy jak najszybciej odblokować misję u... Pójdźmy jak najszybciej ten po misję u Luigiego. Tam jest Pay and Spray, które no chyba każdy z nas wie, jak to działa, ale podejdę tutaj, bo tutaj kojarzę, w trójce kosztuje tysiąc dolarów tutaj przemalowanie samochodu. Normalnie to kosztuje, w normalnym, w Vice City San Andreas normalnie kosztowało ze stówę. Kurwa, taka inflacja, tutaj, taka tutaj inflacja jest, a na niebieskim polu rozpocząć misję. Moje dziwki nie ćpają. Zajebisty tytuł misji. Jakoś jakiś list tam ma.
Luigi said to, to give you this, so here, here, take it.
There's a new high on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult.
Baseball, całe szczęście, że akurat wziąłem. Ale tak, grałem kiedyś w G T A trójkę i osobiście uważam to za jedną z najcięższych w ogóle... Yy, a, musimy podnieść kij baseballowy. Chuj z tym, że w ogóle mamy kij baseballowy.
Dobra, mamy kij baseballowy, nie będzie czemu, ja już wcześniej zebrałem, no ale dobra, pomijmy ten. Jak się biega w tej grze? Czy ja pierdolę, serio, on tak szybko się zmęczył? Ja pierdolę, ten klot tak szybko się męczy? No tak, to w sumie ja przyzwyczaiłem się z G T A Vice City, gdzie zrobiłem ten misję sanitariusza, to mogłem przecież biegać, to mogłem przecież biegać w nieskończoność, no zapomniałem, kiedy będzie trzeba skorzystać z tras, które nie są zaznaczone na radarze. No dobra, no czasami się zdarza, no. I czasami będzie trzeba, no jak, jak kurwa w każdej, jak kurwa w każdym G T A. Ale tak, w mojej opinii, a grałem wiele gier serii G T A, właśnie chłop się prawie zabił, to G T A trójka jest w mojej opinii chyba jedną z najcięższych w ogóle gier. No ja miałem problemy z wielo... No, w każdym G T A miałem problemy z pełnymi misjami, ale to właśnie w trójce miałem najwięcej, miałem problemów z największą ilością misji. Co on mi zrobi? Dobra, potrąćmy go i tyle. Nie będę się z nim bił, nie będę, nie będę bezpod, nie będę niepotrzebnie tracił zdrowia. Dobra, co tutaj jest samochód? Ogier, ty. Kurwa, to, to... Ja chciałem już powiedzieć, że to jest Idaho, no ale to nie jest Idaho chyba. Za dużo, za dużo przyzwyczajeń z G T A Vice City, ten, kurwa, grałem tyle godzin w to, to żeby zbierać te ukryte paczki, których w trójce na bank nie będę zbierał. A dlaczego nie będę zbierał w trójce? No bo brak helikoptera, a szczerze mówiąc, dla, jeden, jeden z głównych powodów, dla których zbierałem, to to, że dzięki helikopterowi mogłem jakkolwiek, dzięki, mogłem jakkolwiek szybko zebrać te paczki, a w trójce no to kurde, no to jedynym środkiem komunikacji, jedynym środkiem, jakim mogę się przemieszczać, to jest samochód. Tak, w trójce nie ma motoru, nie ma helikoptera, jest y, samolocik Dodo, który jest, gów, który jest gówniany, ciężko się nim, y, dosyć ciężko się nim lata. Ja na pewno nie będę umiał nim latać. Dobra, mamy spokój z gliniarzami, to mi się podoba. Yy, tu, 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 schowaj samochód w kryjówce ludziego, nie mogę. Mam nadzieję, że mogę jakkolwiek trochę poobijać ten samochód. Tak, chyba mogę, bo zniszczę, bo zniszczę drzwi i jest wszystko, jest wszystko w porządku, okej. Musimy schować ten w samochód w, kry-, w kryjówce ludziego. Teraz się pewnie zapytacie, dlaczego nie używam minimapy? Widzicie gdzieś tu minimapę? Widzicie gdzieś tu tą mapę całego miasta? No właśnie, to jest kolejna zjebana rzecz w tej trójce. To jest kolejna zjebana rzecz w trójce, że nie mogę używać, że nie ma tutaj mapy. Mogę się jedynie posługiwać jakkolwiek sensownie minimapą. Mogę się tylko minimapą posługiwać, bo nie ma kurna mapy w tej grze, bo nie ma mapy w tej grze. Vice City była. Była mapa, ale w, no ale w, na, ale w trójce to już nie, to już, za, to już nie, to już są za duże, to już za duże wymagania. Dobra, ile nam zostało minut obecnie? Nie, nie walmy, nie, to jest taksówka, kurde ty.
Yy, czekajcie, bo tutaj jeszcze do mnie piszą komentarz. Yy, mam teraz sto dziesięć subskrypcji, a uwierzę, że przed chwilą miałem sto osiem. Yy, coś ciekawego, yy, ciekawe zjawisko, osiemnaście minut! Ja pierdolę, żem tak przypadkiem ułożył tele, przypadkiem uderzyłem telefonem, ekranem o y, krawędź. Ja pierdolę, co za debil. Dobra, póki co zapiszmy stan gry. Yy, dobra, gniazdo drugie zapiszmy. O Jezus, parę będzie się trzeba przyzwyczajać do nowych mechanik. Trzeba, trzeba tu się będzie przyzwyczajać do nowych mechanik. Jedną, też jedną z mechanik, której nie było w Vice City, yy, która była w Vice City, ale nie ma jej w trójce. Yy, yy, to jest mechanika tego, że nie da się przestrzelić opon. Zatem, yy, jeśli jest, jeździmy jakimś samochodem w miarę szybkim, znaczy podejrzewam, że jakimkolwiek samochodem, to będzie nam y, łatwiej, to będzie nam o wiele, to będzie nam zdecydowanie łatwiej uciec policji. Y, To też taka drobna ciekawostka, że tutaj się nie da w ogóle opon przestrzelić. Wożąc panny Misty.
I had it on a convoy.
Co ja taksówkarz jestem?
What am I gonna do? Hey, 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 I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later. How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone. He wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty.
Szybki. Mamy się śpieszyć? O kurwa. Dobra, mamy jakiś czas może? Za mój samochód. Tylko za mój samochód. Dobra, jedź po misji. Myślałem, że, że ma to ten. Na pierwszy, myślałem przez chwilę, że to będzie ten, misja, w której mam grać, na której mam ten, jak najszybciej podjechać po nią. No ale nie muszę, całe szczęście. Dobra, podjeżdżam tutaj pod misję, podejrzewam, że mam zatrąbić. Tak, ładnie, tak. Dobra, wyłaź jak najszybciej z tego mieszkania, bo... Ty, jakaś ciekawa, jaka, jakaś ciekawa nuta leci. Na bank będą chcieli, na bank zaraz się okaże, że jakieś, jakieś diablosi tutaj będą chcieli. A nie, myślałem, że diablosi, diabio, dia, dia, diabiosi, ta, diablosi będą chcieli e, się ze mną, e, będą chcieli się ten, e, nie pobić, pobić za tutaj zabranie misji, no ale dobra, czemu się tutaj drzwi garażowe otworzyły, to nie mam zielonego pojęcia. Podejrzewam, że naprzeciwko była moja, ten, kryjówka, dlatego się otworzył garaż. Ale tak, no, no tak, e, na pierwszy rzut oka, o kurwa, jak zaczynało się tam strzelać, uciekam stąd. Dobra, na pierwszy rzut oka, jak grałem za pierwszym razem w trójkę, no to uznałem, że to... O, trąciłem kogoś, dobra, nieważne. E, to uznałem, że nie, no dobra, no w miarę solidnie, w miarę ciekawa gra, w miarę niezła gra, ale kurde, jak przegrałem całą i całą rozegrałem, no to szczerze mówiąc, i jak rozegrałem jeszcze inne z serii G T A, to nie, to uznaję to za jedną z gorszych, tak szczerze mówiąc.
Joey! Am I gonna get to play with your big ends again?
I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
Dobra, o, tam są w ogóle jakieś drzwi samochodowe, dobra. E, Misja zaliczona i podejrzewam, że u Joeya chyba odblokowujemy misję dopiero w wyznaczonych porach. Tak, pomiędzy piątą a dwudziestą pierwszą. Dobra, no to skoro za pół, za pół minuty zacznie się ten, będziemy mogli zacząć tam kolejną misję, to ja w międzyczasie poszukam może jakiejś broni palnej, bo tak kurde biegać samym kijem baseballowym to tak ciężko. A o tak, zapomniałem, że przecież... Znowu zapomniałem, że przecież tutaj Claude się męczy, zapomniałem. Zapomniałem, to mi to ten, mogłem biegać w nieskończoność, po, po tam po zrobieniu misji z tego yy, ratownika, ale tutaj to nie, to chyba czegoś takiego zjawiska w ogóle nie ma w tej grze. Jeśli szukasz zajęcia, no to już jestem. Ostatni obiad Majka Buźki.
Hey, I'm bored. When you gonna drill me?
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long, and they need to be taught some respect. Lips Forelli is stuffing his fat face in the Saint Mark's Bistro, so steal his car and take it to Eight Ball's bomb shop up in Harwood. You know Eight Ball, right? Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it. Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be eating forever.
Tak, to może być jak cały dzień, dobra. Mamy jakiś samochód, jest na to czas, mamy sześć minut na to, żeby wykonać tęże misję. Dobra, weźmiemy może taksówkę tutaj jakąś. O, dawaj tęże taksówkę, dobra. Y, póki co, o! Porwa- zabrałem czyjąś taksówkę i dostałem za to, i dostałem hajs. A, czy to jest kolejna, czy jest kolejna coś ciekawa mechanika. I tu się już nie podoba jedna mechanika, na którą teraz zwróciłem uwagę. Mianowicie chyba tutaj samochody mają mniejszą wytrzymałość. Zatem to już będzie zatem to będzie chyba najprawdopodobniej kolejny minus, które trójka ma, no niestety całkiem sporo, jak, no przynajmniej według mnie, oczywiście możecie mieć inną opinię. Dobra, tutaj jest jakiś samochód, no patrzcie, tutaj kolej, kolejne z San Andreas, znaczy trójka była wcześniej, ale kolejna rzecz, w której, którą mogliście, która pojawia się w trójce i San Andreas. Tutaj, tutaj ten bar San, bar Saint Mark, czy jak to tam w ogóle jest. W San Andreas myśmy tam lecieli, lecieli C J-em z tego, z Las Venturas do Liberty City i tam urządzaliśmy strzelaninę. A, i norma, a tutaj w Liberty City w G T A trójce widzimy to całe, wszystko, całe to miasto na całe, na ten, kurwa, no nie umiem się wysłowić. Widzimy całe, i widzimy całe miasto. Mamy dostęp do całego miasta. W San Andreas mieliśmy dostęp tylko do pewnego skrawka.
Dobra, dosta, dobra, łak, dobra, je-, mamy już tutaj zamontowaną bombę, teraz musimy zaparkować wózek z powrotem na właściwym miejscu i podejrzewam, że nie możemy go za specjalnie uszkodzić, bo, e, może to wywołać, e, może to wywołać kontrowersje, znaczy, e, będzie najprawdopodobniej Forelli nie będzie chciał wejść do tegoże pojazdu, więc dostarczmy go w jak najlepszy, dostarczmy go w nienaruszonym stanie. To jest Idaho, swoją drogą, kurde, podobny nawet do tego z y, Vice City. E, dobra, co ja tam jeszcze mogę powiedzieć? Jest dwudziestego czwartego dzisiaj, tak? Tak, dwudziestego czwartego. No to co? No to jeszcze mamy, y, na oko dziewięć dni. Codziennie, będzie jeszcze dziewięć dni. Jak to którym się uaktywnia? Dobra, kontrolem się uaktywnia. Teraz musimy stąd uciec jak najdalej się da. Okej, chyba to jest taka bezpieczność, chyba taka odległość jest bezpieczna, bo uaktywniła się scenka. A tak, jeszcze czeka nas y, dziewięć dni nagrywania, y, nagry-, codziennego nagrywania, codziennego wrzucania filmów, no a potem niestety studia i no może być trochę ciężej. Patrzcie, teraz będą fajerwerki, tak jak powiedział Joey. Ło, kurwa, on oczywiście tego, on oczywiście tego nie usłyszał. Podejrzewam, że na tego usłyszał, że ten bomba się uaktywnia, to ten, to by nic nie dało. E, dostaliśmy dziesięć tysięcy dolarów, a to jest Sentinel Mafii, to też jest całkiem, to też jest, e, to jest, to jest całkiem w miarę niezły samochód. Ile nam zostało jeszcze minuty? pięć minut. E, to to co? To chyba podjedziemy jeszcze przy okazji do, e, tego Luigiego. Luigi, kurde, jak z Mario w ogóle. O, może, może nie, to takie, nie, też nie Luigi, to jest normalne imię. Musiałem, kurwa, szukać na siłę jakichś nawiązań do innych gier pokroju Mario. Dobra, podjedźmy tutaj, zaparkujmy, mam nadzieję, że się nie zdespawnuje samochód. W ogóle teraz, e, policja tutaj wygląda o tak, e, wygląda cała, jest cała na niebiesko. Więc to jest różnica pomiędzy trójką a Vice City. Vice City była cała na brązowo. Muszę i będę, muszę przeskoczyć z tego, że to nie jest już brązowa, tylko niebieska.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
Amunacja. <laughs> Amunacja. Patrzcie, to się nie naz-, patrzcie, to się, to się nie nazywa ammunition, gdzie normalnie to mówią, znaczy w polskiej wersji ammunition, tylko tutaj w trójce normalnie, amunacja, bo czemu nie? <clears throat> Ale Sentinel się nie zdespawnował, to mi się podoba. Okej, dobra, teraz jedziemy do amunacji. Nie no, kurde, nie, nie no, nie przyzwyczajcie do tej nazwy, do tej nazwy, będę na to mówił po prostu ammunition i tyle, bo no to jest, y, kwestia przyzwyczajenia. Brak towaru, brak towaru. Nic się tak nie cieszy, nic się tak nie cieszy jak brak towaru. Okej, mamy, mamy pistolet, zatem nareszcie będzie jakaś sensowna strzelanina. Tym razem wyjedźmy nie potrącając nikogo, okej. No potrąciliśmy, ale przynajmniej nas policja nie zauważyła.
I tak, mamy tutaj tak, G T A trzy ma też sporo, sporo tych, ma sporo sztuczek, które, sztuczek, które można wykorzystać. Między innymi to, że można bardzo łatwo przejść misję, kurde jaką, misję ten, strażacką, po prostu klikając F, po prostu klikając F jeden. No chuj, chyba teraz zginę. Chuj, zginę. Dobra. On ma, no e, no ma, ma obrzyna. On ma obrzy-, on miał obrzyna. Ta, bo to chyba jest obrzyn. Mamy jeszcze przy okazji P M A, dobra. Kończymy ten odcinek jak najszybciej, bo mamy tylko czternaście zdrowia. O kurwa. O! S M S dostaliśmy. Amunicja zaczyna sprzedaż pistoletów. Zajebiście. Pistolety, które i tak mi się chuja przydadzą, ja, ja bardziej będę preferował i tak P M. Dobra. Chcę wam jeszcze pokazać jedną sztuczkę, chcę zobaczyć, ile przy okazji jeszcze minut zostało na odcinku. Ile przy okazji jeszcze minut zostało. Zostały jeszcze dwie minuty, dobra, to ja wam zdążę pokazać pewną sztuczkę, tylko ja potrzebuję samochodu. Yy, nie znajdę samochodu? Nie, tam jest... Yy, dobra, wezmę furgonetkę, bo szczerze mówiąc mi się nie chce iść po z tamtego Sentinela Mafii. Yy, dobra, Rise F M. Szczerze mówiąc nie znam żadnych stacji radiowych, znaczy tylko znam ten yy, Flashback, Flashback F M dziewięćdziesiąt pięć przecinek sześć. I to jest jedyna stacja radiowa, jaką w ogóle znam w... Tak, znaczy jak to jest jedyna stacja radiowa, jaką w ogóle słucham w tej grze. E, dobra, gdzieś tutaj powinien być, gdzieś tutaj powinno być niedaleko ten, no, kurde, jak to się nazywa? Gdzieś niedaleko powinien być ten, st-, straż, stanowisko, ten, siedziba straży pożarnej powinna gdzieś, gdzieś niedaleko powinien być. Gdzieś niedaleko powinien być wóz strażacki i jest tutaj. Ja mam pewną bardzo, ja znalazłem, znaczy znam pewną bardzo łatwą sztuczkę, którą chyba, którą znają speedrunnerzy, czyli patrzcie, uruchamiamy caps lockiem misję, czy zależy czy czym. Patrzcie, F jeden, powtórka, pożar ugaszony, nagroda dwieście pięćdziesiąt dolarów. Misja, za-, po prostu klikacie F jeden, która odpowiada za powtórkę, za powtórkę, za ten, za powtórkę sprzed ostatnich kilku sekund. I nie wiedzieć czemu zalicza misję. Dobra, ja z tego nie skorzystam. Znaczy, może kiedyś skorzystam, ale raczej wątpię, raczej będę chciał na legalu ukończyć misję. Jeśli oczywiście, jeśli oczywiście nie będzie w miarę ciężka. A, na misję tak, <clears throat> misja taksówkarska też ma pewną łatwą sztuczkę, mianowicie nie musicie jej robić w misji, znaczy ten samochodzie taks-, w taksówce, tylko możecie ją robić w innym szybkim samochodzie. E, tak, tylko musicie jakąś pewną, o, ten, ten, y, ko-, kombinację przycisków nacisnąć, jak, nacisnąć jak kojarzę, dobra. Wyleczyliśmy się, mamy sto procent zdrowia, zatem tak. E, jakoś musimy to tak zrobić, że klikacie caps lock i F Czy jakoś nie wiem. Nie, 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 szczerze mówiąc nie kojarzę, jak to się robi, ale da się jakoś tak zrobić, że przytrzymujecie jakieś tam przyciski i możecie przesiąść się do innego samochodu i w tym innym samochodzie, w szybszym, uru-, może się uruchomić misja taksówkarska. Może wam zademonstruję tą sztuczkę kiedy, tęże sztuczkę kiedyś. Dobra, zapisujemy gry, alfa zapisujemy. Dobra, to byłoby na tyle w pierwszym premierowym odcinku. Do następnego.